Słodki owocowy syrop to najlepsze lekarstwo na jesienne i zimowe przeziębienia i skuteczny sposób na poprawę humoru. To także baza do galaretek i innych deserów oraz przepyszny dodatek do herbaty. Pokażemy Państwu nasze dwa sprawdzone sposoby na zrobienie soku na zimę. Obejrzyjcie! Zapraszamy! Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Piwniczki Chomika pokażemy Państwu jeden z naszych sprawdzonych sposobów na przygotowanie soku z truskawek na zimę przy użyciu sokownika. Wybraliśmy sobie sokownik ze stali nierdzewnej o pojemności ośmiu litrów, wyposażony w gumową rurkę z zaciskiem, który ułatwia nalewanie gotowego soku. Przygotujemy dzisiaj sok z pięciu kilogramów truskawek. Będziemy też potrzebować cukru. My użyjemy sobie dwóch kilogramów cukru, ponieważ im słodszy sok, tym większe prawdopodobieństwo, że sok nam się nie zepsuje i nie trzeba będzie go pasteryzować. Sokownik składa się z czterech części. W naczyniu na samym dole mamy wodę. Wodę nalewamy do wysokości około dwóch do trzech centymetrów poniżej jego górnej krawędzi. Następnie mamy naczynie, do którego będzie skraplał się sok, a najwyżej mamy naczynie, do którego wsypujemy owoce i cukier oraz przykrywkę szklaną, dzięki której możemy obserwować proces tworzenia się soku. Teraz będziemy wsypywać owoce na zmianę z cukrem. Ja podzieliłam sobie truskawki na mniejsze kawałki, dzięki czemu więcej nam ich się zmieści i też sok będzie się szybciej tworzył. Teraz partia cukru. Następnie znowu truskawki i tak aż do wypełnienia sokownika. Truskawki mam już zasypane cukrem. Przykrywam pokrywką. Gumową rurkę zaciskam i stawiam sokownik na kuchence. Włączamy kuchenkę i czekamy, aż sok zacznie nam się skraplać. Po upływie około pół godziny nasz sok zaczyna już cieknąć przez rurkę. Będziemy go teraz przelewać do butelek. Ważne, żeby butelki były czyste, wyparzone i aby nie były bardzo zimne, żeby nam nie zaczęły pękać, kiedy wlejemy do nich wrzący sok. Wystarczy je po prostu położyć w pobliżu sokownika. Ja wybrałam sobie butelki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów z zapięciem mechanicznym. Są one bardzo poręczne i też ładnie wyglądają. Podczas nalewania lubi wytwarzać się piana, dlatego lepiej lać sok po ściance butelki, aby tej piany było jak najmniej, ponieważ przez nią sok może sfermentować. Sok mamy już rozlany do butelek. Z tego przepisu otrzymaliśmy piętnaście butelek o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a z truskawek, które zostały nam po przygotowaniu soku, możemy zrobić deser, możemy je też wykorzystać do ciasta. Wszystkie artykuły, które wykorzystaliśmy dzisiaj do realizacji tego przepisu, mogą Państwo zakupić w naszej hurtowni lub na w w w kropka chomik kropka p l. W następnej części pokażemy Państwu nasz drugi sprawdzony sposób na przygotowanie soku z truskawek na zimę. Do zobaczenia i na zdrowie!